Wpierw otwieramy prysznic. Prawa, lewa. Cały naszego biednego paśnika z Wigilii.
Grzegorz teraz zabije karpa.
O ty chuj, o ty, o ty to. Spokój. Mućka do mordy. Dobra, niech się jeszcze wykąpie. Niech się jeszcze karpik wykąpie. Już? Opłukało się ściany? O! Łapie się karpiaku na skrzela. O, jeden, tutaj jest skrzel, o, z boku. Wciska się mu tutaj raz i dwa. I masz taki fajny młoteczek. I go pyk, pyk, i go pyk. Po karpiku. I teraz bierzemy go. No i jeszcze raz mu nie zaszkodzi, żeby zajęłaś. I chuj, nie żyje. No. I tak wygląda karpik. Skończ.